Hej czołem, dzisiaj trochę o wojskach dronowych, ponieważ nasz majster obrony narodowej, czyli minister obrony narodowej, pan doktor, lekarz, nie wiem, czy jest doktorem, ale lekarzem jest, tak? <laughs> Czyli mamy lekarza w Ministerstwie Obrony Narodowej. No, podjął bardzo ważną i słuszną decyzję, że powstaną wojska dronowe. Ta decyzja była podyktowana między innymi tym, co się dzieje u naszego wschodniego sąsiada, czyli wiele osób mówi, że to jest wojna dronów, wojna dronowa. No i w związku z tym trzeba te drony kupować, no bo wiadomo, no trzeba wyciągać wnioski. Tylko niestety wojsko polskie rękami Ministerstwa Obrony Narodowej nie wyciąga tych wniosków. Przynajmniej taka jest moja ocena. Bardzo wielu oficerów, nawet wysokich stopniem, generałów zgadza się z tym, ale rozkładają ręce, że oni nic nie mogą. O co chodzi? No, wojska dronowe. Czyli mamy w Polsce trochę tych dronów. Tutaj sprawdziłem nawet ostatnio bezzałogowce przystosowane typowo do wojska, wielkie takie lochy latające, fly-eye, bajraktary, te amerykańskie Reapery. No i to jest bardzo drogi i zaawansowany sprzęt, który tak oczywiście sprawdza się na polu walki. Mamy też małe bezzałogowce, które również są drogie, również są zaawansowane, również są przystosowane do wojska. Warmate, taki na przykład bezzałogowiec Warmate, ważący 4 kg, może być wykorzystywany również jako amunicja krążąca, czyli po prostu uderza w obiekt i niszczy, bo ma podczepiony jakąś tam amunicję pod sobą, nie? Mamy też Fly Eye, bardzo małe, Mayfly, Mayfly 35 cm i 1,6 kg. No i te drony są przeznaczone praktycznie dla wojsk specjalnych. Wojska, które pierwszoliniowe, pierwszorzutowe, wojska zmechanizowane, pancerne. W brygadach pancernych nie ma żadnych dronów, w brygadach zmechanizowanych nie ma, w pułkach inżynieryjnych, pułkach przeciwlotniczych, pułkach artylerii nie ma tego typu dronów. I prawdopodobnie nie będzie, bo nikt o tym nie myśli. Oni sobie wymyślają wojska dronowe, które będą operować całkowicie inaczej. Mało tego, oni dalej chcą wydawać duże, gigantyczne pieniądze na bardzo drogi, skomplikowany, zaawansowany sprzęt. A co pokazuje nam wojna u naszego wschodniego sąsiada. No pokazuje nam to, że ci ludzie walczący właśnie w pierwszej linii potrzebują małych, sprytnych, cywilnych dronów, które będą przystosowane do warunków wojskowych. I można to zrobić. Małe drony, małe, tanie drony przygotowane do tego, żeby niszczyć, obserwować, zrzucać granaty, amunicję, trotyl na przeciwnika i niszczyć w ten sposób przeciwnika. I taki dron nie kosztuje miliardy, tylko kosztuje, załóżmy, jak idziesz do sklepu, 2 do 5 tysięcy złotych. Jeżeli chcesz go przygotować, wgrać inny system, czegoś się pozbyć, coś dorzucić, no to maksymalnie taki dron może kosztować 10 tysięcy złotych. Od razu przechodzimy na złotówki, na nasze. Nie chcą tego robić. Nie wyciągają żadnych wniosków z tego, co robią wojska kraju na U, jak walczą, w jaki sposób. I cały czas jest mówione, że potrzeba dużo sprzętu rozpoznawczego typu dronik, który ma zamontowane noktowizję, termowizję, że wylatuje, po co mam marnować pojazd, po co mam marnować człowieka, podlecę sobie dronem, zobaczę, co jest, najwyżej dronami strącą. Mała strata, 5000 poszło w błoto. A tu my nakupujemy sprzętu, który jak stracimy, to stracimy kilka milionów albo kilkanaście baniek od razu za jednym rzutem. Oczywiście to jest bardzo dobry sprzęt, który jest potrzebny, ale dlaczego jest pomijane to, żeby wyposażyć wojska pierwszorzutowe, podstawowe brygady, żeby nie były mięchem armatnim, wyposażyć ich w końcu w proste, tanie drony przystosowane do warunków wojskowych. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi, jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej.
Żeby wyposażyć ich w proste, tanie drony przystosowane do warunków wojskowych. Nie chcą tego zrobić. Dlaczego? Bo nie mają siły, nie mają mocy. Nie wiem. Nie, to jest niechciejstwo po prostu, bo jakby chcieli, to by zrobili. Co musi się zdarzyć, żebyśmy mieli taki sprzęt? Tani, sprytny, który jest w praktyce wykorzystywany. Musi wojna przyjść i dopiero będzie moc? Dopiero będą mogli się dogadać, żeby kupić z rynku cywilnego, przekształcić to na potrzeby wojska i dać żołnierzom. To wojna musi nastąpić, żebyśmy dopiero do tego doszli? No bo nie, no warunki cywilne, no teraz to tak nie wypada. Jakiś przetarg by musiał być. A jak już wojna przyjdzie, to przetargów nie trzeba. A Ruscy już wiedzą, jak się tym posługiwać, już wiedzą, jak atakować, znają tę technologię. A my kupujemy zaawansowany sprzęt, który musi być, operator musi być szkolony kilka miesięcy, zamiast wziąć coś prostszego. Przykład. Także doświadczenie naszego wschodniego sąsiada, który walczy już 3 lata, pokazuje, że takie drony małe, sprytne, z rynku cywilnego przekształcone na rynek wojskowy, powinny, a nawet muszą być w pododdziałach pierwszorzutowych, w pododdziałach zmechanizowanych, zmotoryzowanych, pancernych, inżynieryjnych nawet, pułkach przeciwlotniczych, artylerii i tak dalej. Każdy powinien to mieć. Także taki przykład, na przykład kompania zmechanizowana, 100 żołnierzy, 14 wozów bojowych, no ani jednego drona. Nikt nie przewiduje, żeby do jakiejś zwykłej kompanii zmechanizowanej, gdzie to jest no, dosyć duży pododdział, no 100 chłopa, 14 wozów bojowych. Lepiej stracić ich, czy lepiej im dać drony o wartości 3 drony na kompanię niech dadzą. Na każdy pluton niech będzie dron, jeden. I temat załatwiony. I to jest inwestycja maksymalnie 30 tysięcy już zakup cywilnego, przekształcenie go na wojskowy. No ale po co? Ale po co? Po co? Po co? Jak mamy mięcho armatnie, jak my wydajemy żołnierzom rezerwy stare mundury, stare buty, a zamiast śpiworu dajemy im 2 koce, to co, jak my ich traktujemy? To im mówimy, po co my mamy w ciebie, żołnierzu, inwestować, skoro ty jesteś mięsem armatnim, ty idziesz tylko w jedną stronę, twoim zadaniem jest powstrzymać przeciwnika i nie wrócić. Masz powstrzymać przeciwnika za cenę życia. Jak ty zginiesz, wyślemy następnego z 2 kocami, z czapką blaszką, z kałachem, bez celownika jakiegokolwiek i damy mu jeszcze 3 magazynki.
Morze pełne. Ale po co wam drony? Po co wam przyrządy jakieś optyczne na broni? Tam no, żołnierze, przecież żołnierze w wojsku to nie mają żadnych celowników. To jest muszka, szczerbinka, dziękuję, do widzenia. No po co szkolić ich z tego? Po co żołnierzy rezerwy szkolić z tego? Niech ćwiczą pluton w niewoli. Ja mówię o dronach. Ja mówię o dronach, jak oni lornetek nawet nie mają na plutonie. 4 lornetki na pluton, dowódca plutonu, 30 chłopa, 4 lornetki. Nie mają nawet łączności. 30 chłopa i oni uprawiają pornografię w stylu przekazują sobie po linii. Drużyna, 10 żołnierzy, plus minus. Jeden dowódca drużyny. Rozciągnięci na odległości, no w zależności od ukształtowania terenu, 50 do 100 metrów. No i jeżeli jakiś żołnierz zaobserwuje przeciwnika, to co robi? No nie wiem, telefon wyciąga, dzwoni. No nie, bo już jest namierzony przez przeciwnika i całego plutonu nie ma w cholerę. No, przekazuje po linii. Taką pornografię uskuteczniamy w Polsce. Nie ma żadnej łączności, że każdy żołnierz ma łączność i może normalnie przekazać sobie, no to już jest kosmos, nie? A ja mówię o dronach. Weź ty Powałka, idź, jebnij się w łeb. Ty mówisz o dronach na drużynę, a na drużynie jest jedna lornetka, jeden pistolet sygnałowy i jedno radio. A ty mówisz o dronach. No rzeczywiście, no jebnięty jestem lekko. No ale wojska dronowe, nie? Także co robią nasi włodarze w osobie, no tutaj naszego pana ministra, który tak się chwali tymi wojskami dronowymi. Ja nie mówię, że to jest złe, ja cały czas mówię tak, fajnie, to jest super zaawansowany turbo sprzęt, musimy ludzi przeszkolić, przyda nam się. No ale to nie wszystko. Czemu nie wyciągamy wniosków? Zacytujemy sobie, co te nasze ministry z MON-u robią. Forsal.pl. Kilka miesięcy temu zapowiedziałem to, mówi minister oczywiście, nasz nadworny lekarz Monowski. Kilka miesięcy temu zapowiedziałem utworzenie wojsk dronowych. To się staje faktem. Od 1 stycznia wojska dronowe już jako nie plan, ale jako realna część Wojska Polskiego zafunkcjonują. No taki prezent na nowy rok, panie ministrze, dziękujemy. Myślę, że trzeba jakąś debiladę zrobić ładną, może w Warszawie z tej okazji. Powiedział Kosiniak-Kamysz, obecny podczas podpisania umowy. Zaznaczył, że budowa wojsk dronowych we współpracy z USA jest absolutnym priorytetem. Nie da się dzisiaj skutecznie prowadzić polityki odstraszania i obrony, nie inwestując w ten rodzaj wojsk, podkreślił. To jest najnowocześniejsza technologia, ona kosztuje, bo za kilka tego typu maszyn musimy zapłacić około 1,2 miliarda złotych, czyli 310 milionów dolarów.
To jest poważny wydatek, ale to jest sprzęt najwyższej jakości. Inwestujemy w najlepszy sprzęt, dodał. Jakie drony są na wojnie w kraju U? Ja się pytam, czy tam oni potrzebują najnowocześniejszy sprzęt? Nie. Oni kupują drony cywilne za 5000 zł na nasze. DJI czy jakieś inne tam Fly-Eye. Małe, sprytne, do rozpoznania, na potrzeby wojska przerobione. Pewne rzeczy przerabiają na potrzeby wojska. I teraz tak, pytanie. Bo tutaj pan minister mówi, że za kilka tego typu maszyn, czyli ile? No nawet nie kilkanaście, załóżmy 10. Za 10 maszyn 1 200 000 000 złotych. No to ile można kupić dronów cywilnych za miliard złotych? Za miliard, żeby łatwo było liczyć, nie? Takich za 5000, tych lepszych. 200 tysięcy dronów, tych takich, które użytkuje się u naszego wschodniego sąsiada, który prowadzi wojnę. 200 tysięcy dronów. Za miliard złotych możemy kupić. Czyli każdy żołnierzyk w Wojsku Polskim, nawet świnia sztabowa, będzie miała swojego dronika. No dobrze, przystosujmy ich na potrzeby wojska, no to niech będzie 100 tysięcy takich dronów. Ale 100 tysięcy też nie potrzebujemy. No bo nie każdy żołnierz musi mieć swojego drona, swojego pieska. Nie to, że każdy przygarnie dronka, czy tam przygarnie kropka. Kiedyś taka akcja była chyba w jakiejś telewizji, przygarnij kropka. To mon powinien zrobić akcję przygarnij dronka. Ale nie przygarniają. Nie przygarniają niestety. Ale dobra, jeszcze tutaj co tam mówi nasz kochany szef MON-u, nadworny lekarz Ministerstwa Obrony Narodowej. Jak mówił szef MON, jest to inwestycja w polskie bezpieczeństwo. Inwestycja z naszym strategicznym partnerem, ze Stanami Zjednoczonymi. No tak, teraz musimy zrobić laskę z Amerykanom. Przepraszam, łaskę, przepraszam, łaskę. Miało być łaskę, ja to z Sikorskim się zawsze mylę. Musimy zrobić łaskę Amerykanom w odpowiedzi na to właśnie, co pan Sikorski gadał o Trumpie. I co pan Tusk gadał o Trumpie. To teraz musimy zrobić łaskę Amerykanom i kupić od nich kolejne drony. No po co brać przykład z tego, co się dzieje na wojnie, jak możemy po prostu wydawać miliardy i mieć strategiczne partnerstwo z USA. To jest dla nas bardzo ważne, bo Polska inwestuje w polski przemysł zbrojeniowy, ale też w relacje gospodarcze. No to my inwestujemy w sprzęt wojskowy, w potencjalny konflikt zbrojny, czy w relacje gospodarcze z naszymi sojusznikami, bo to jest już kpina.
Czyli żołnierz na pierwszej linii frontu dalej będzie uprawiał pornografię. My robimy wojska dronowe, a żołnierz dalej będzie mięsem armatnim. Dalej dostanie 4 magazynki albo 3 magazynki, być może nawet pełne. Zero celowników, zero lornetek, zero rozpoznania i będą uprawiali pornografię. No ale mamy wojska dronowe. No ale ktoś umierać to też ktoś musi, nie? Na tej wojnie. Także co powinni zrobić? No to to jest proste. Kupić dużo tanich dronów i dostosować je do potrzeb wojskowych. Zmienić oczywiście strukturę wojsk tych zmechanizowanych, zmotoryzowanych, pancernych, tak żeby na przykład w jednym czołgusiu był jeden dronik. Bo po co mam jechać całym czołgiem za tą górkę, za ten lasek, jak nie wiem, co tam jest, to puszczam sobie dronika, który przeleci mi 5-10 km i wszystko widzę z góry, tak? I wiem, czy jest niebezpiecznie, czy bezpiecznie. Także zmienić strukturę, no może nie brygad pancernych, ale na przykład pododdziałów zmechanizowanych, gdzie załóżmy w każdej drużynie albo chociaż w każdym plutonie będzie żołnierz, który będzie miał dodatkową funkcję operatora drona, takiego zwykłego, podstawowego. Tam nie trzeba wielkich znajomości, to samo sobie się wypoziomuje. Tam dwa przyciski. Łatwo się tym steruje. Także dorzucić małe drony rozpoznawcze do pododdziałów. Jeden bolek w drużynie zmechanizowanej niech pełni taką funkcję. Można to zrobić, no ale po co? Można to zrobić małym kosztem, ale nam nie chodzi o to, żeby robić małym kosztem, panie Powałka. Tak? Pan minister wyraźnie powiedział, że to nie ma być małym kosztem, tylko tu mają być grube miliony, grube miliardy, strategiczna współpraca z naszym strategicznym partnerem, współpraca gospodarcza. Ta, kurwa, pierdolisz o jakichś dronach. Jebnięty. Ten Powałka jest naprawdę. Ja nie wiem. Idiota. <laughs> Także fajnie. Także nadal będziemy tworzyć pornografię, nic się nie zmieni. Dostaniecie stare BHTX, jak pójdziecie na szkolenie żołnierzy rezerwy. Amunicji oczywiście do postrzelania nie dostaniecie. No po co? Macie być tylko mięchem. Macie iść w jedną stronę. Amunicja jest na wschodzie już. Drony też są na wschodzie. A u nas, a po co tam? Lornetek nie mają, to drony im damy. No debile. Także no to jest śmieszne, ale prawdziwe, nie? Także jeżeli tego nie zrobimy, to o czym mówię, bo mówię, fajnie, że tworzymy te wojska dronowe, ale jeżeli nie wyciągniemy wniosków z wojny na Ukrainie, to my będziemy takimi małymi Koreańczykami z północy. Co się dzieje z Koreańczykami w obwodzie kurskim?
Dostają wpierdziel, bo nie znają się na tej taktyce, na używaniu dronów. Dziwią się, coś tam leci. O, bombka spadła, o, nogę urwało. Niesamowite. No Koreańczycy nie wiedzą, bo oni dopiero weszli. Dopiero mają z tym styczność. Nie wiedzieli. <clears throat> Nie dysponują tą technologią. A nasi przyjaciele ze wschodu 3 lata już walczą. I oni sobie mały cywilny dronik podlecieli i bum na Ukraińca. Przepraszam, na Koreańca. Bombkę. I Koreańczyk zdziwiony. I tak będzie z nami. Ruskie przyjdą, wezmą sobie dronika, Polaczki tam siedzą w tych BHTX-ach, lornetek nie mają. Jeden ma lornetkę na 10. Noktowizji też nie mają, termowizji nie mają, no to sobie podlecimy, jebniemy im bombkę i będzie wesoło. Tak to właśnie jest, tak to właśnie będzie, można powiedzieć. Także cywilne i komercyjne drony na polu walki, może na koniec, jakie mają zalety. Rozpoznanie przeciwnika przy pomocy noktowizji, termowizji, mają dobrą optykę, powiększenie. Można potwierdzić zniszczenie celu, załóżmy neutralizację przeciwnika, można zniszczyć przeciwnika właśnie przy pomocy podczepienia różnego rodzaju granatów. Takiego cywilnego drona łatwo pozyskać z rynku cywilnego, łatwo go przerobić, dostosować do wojska. Niskie koszty pozyskania oczywiście w porównaniu do, no dla cywila wydać 5000 na drona to jest dużo, ale dla wojska w perspektywie, że mam wydać miliard złotych na 10 amerykańskich dronów, no to jest taniocha te 5000 złotych, nie? Problemy, wady, łatwe zagłuszanie takiego drona, dlatego no, trzeba ich dostosować, żeby ich nie zagłuszało. Łatwo przechwycić sygnał GPS, łatwo namierzyć operatora, dlatego trzeba ich dostosować, tak? O to właśnie chodzi. To wszystko wymaga modernizacji. Jeżeli to zrobią, no to wtedy będzie dobrze. No, 3 lata doświadczenia mają nasi wschodni sąsiedzi, jeżeli chodzi o to, o używanie tego. No i tyle chyba na koniec. Nie ma co tu dłużej się rozwlekać nad tym tematem. Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie. Może macie inne zdanie. <laughs> Może dobrze robią. Dobrze robią, dobrze. Na koniec kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcja, udostępnienie. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.